Cześć! W tym filmie pokażę nową funkcję kalendarza, która pozwala na jego personalizację i jeszcze lepszą organizację wydarzeń. Najpierw przechodzimy do ustawień konkretnego kalendarza. Tutaj możemy wybrać, jakie typy wydarzeń będą dostępne podczas dodawania nowych spotkań czy wydarzeń. Wybór typów wydarzeń odbywa się przełącznikiem w ustawieniach. Wystarczy zaznaczyć, które typy mają być aktywne dla danego kalendarza. Podczas dodawania wydarzenia w kalendarzu możemy teraz wybrać typ wydarzenia z listy. Dzięki temu łatwo odróżnimy różne rodzaje spotkań i szybko zorientujemy się, co mamy w planie. Dodatkowo w ustawieniach kalendarza możemy określić, które pola mają być wymagane przy dodawaniu wydarzenia, na przykład kontrahent, lokalizacja, goście czy opis. To pozwala zadbać o spójność i kompletność danych w kalendarzu. Teraz pokażę, jak to działa w praktyce. Przechodzę do kalendarza i dodaję przykładowe wydarzenie. Wybieram ten kalendarz, który przed chwilą konfigurowałem. Jak widać, pole kontrahent oraz lokalizacja jest wymagane. W górnej części wybieram typ wydarzenia, uzupełniam wymagane pola i zapisuję. Dzięki temu moje wydarzenie jest od razu dobrze opisane i łatwe do identyfikacji. Jeśli chcesz dodać i zdefiniować nowe typy wydarzeń, wystarczy przejść do ustawień modułu kalendarza, a następnie dodać nowy typ. Dzięki temu możesz dostosować kalendarz do specyfiki pracy swojego zespołu i mieć pełną kontrolę nad organizacją wydarzeń. Personalizacja kalendarza to duża wygoda i profesjonalizm w codziennej pracy zespołu.